Witam Cię bardzo serdecznie, podcast Sztuka Gadania. Ja nazywam się Krzysztof Jakubowski, a w tym podcaście mówię o tym, jak mówić, żeby inni chcieli nas słuchać, żeby mówić w sposób pewny, przekonujący i nienudny. Po więcej informacji zapraszam Cię na stronę sztukagadania.pl, a teraz zapraszam Cię na odcinek o tym, jak porozumiewać się, jak dogadywać się z pokoleniem Z. Serdecznie Cię zapraszam. O pokoleniu Z w tym odcinku będę rozmawiał w kontekście prowadzenia zajęć, szkoleń, wykładów, warsztatów i indywidualnych konsultacji, czyli o tym, czym ja się zajmuję na co dzień, więc kontakt z pokoleniem Z jest moją codziennością. I w tym odcinku mam dla Ciebie kilka takich wskazówek, kilka rzeczy, które zaobserwowałem w kontakcie z tym pokoleniem i z chęcią się tym z Tobą podzielę. Ale najpierw porozmawiajmy chwilę o tym, czym jest w ogóle pokolenie Z. Ta nazwa pokolenie Z wzięła się stąd, że są następcami poprzedniego pokolenia, czyli pokolenia Y, zwanego również milenialsami, do którego ja się zaliczam. I pokolenie Z najczęściej określa się, że to są osoby urodzone między 97 rokiem a 2012. To różnie jest definiowane. Spotkałem się z tym, że to są osoby też urodzone w 95, 96, ale przyjmijmy, że 97, 2012. Natomiast kolejnym pokoleniem, następcami Zetek jest pokolenie Alfa, o którym ja nie mam pojęcia. Jeszcze to nie są osoby, z którymi miałem możliwość prowadzenia zajęć, ale pokolenie Z jak najbardziej. No i taką oczywistą oczywistością jest to, że to pokolenie wyrasta w erze cyfrowej, że wręcz tablet, smartfon towarzyszył im w kołysce. I to jest coś, co akurat ja lubię w swoim pokoleniu, milenialsów, że my jeszcze mieliśmy tę szansę zetknąć się z erą analogową i mamy to porównanie. Wiemy, jak to było przed tą cyfryzacją, ale z drugiej strony, dzięki temu, że pokolenie Z tego nie zaznało i oni od początku już w tej cyfrowej rzeczywistości się wychowywali, więc im jest trochę łatwiej obcować z nową technologią i mobilną komunikacją. Im to, mam wrażenie, przychodzi troszkę łatwiej niż mojemu pokoleniu. Ale to jest oczywiście generalizacja. I w ogóle to, co mówię w tym odcinku, to jest trochę takie szufladkowanie, ale są to moje obserwacje, no, które gdzieś tam się często powtarzają, kiedy obcuję z tym pokoleniem. Są otwarci na technologię. Myślę, że bardziej niż moje pokolenie milenialsów.
Mówi się, że generacja Z składa się z indywidualistów, a już na pewno z osób, które chcą być niezależne. I to jest coś, z czym się też spotykam. Niektórzy posądzają pokolenie Z o egoizm, że to są egoiści. Ja bym się nie posuwał aż tak daleko, ale coś w tym jest, że to są indywidualiści. Już mam wrażenie, że wśród milenialsów to było. Ja na przykład jestem takim indywidualistą, więc akurat pod tym względem dobrze rozumiem generację Z. To, co jeszcze jest zauważalne i coś, co ja też obserwuję często, to jest brak wiary w siebie wśród tych młodych osób, a nawet taki lęk przed przyszłością, że trochę się obawiają swojej przyszłości. To też jest cenna rzecz, żeby być tego świadomym przy prowadzeniu zajęć, przy uczeniu, przy prowadzeniu warsztatów, zajęć, szkoleń dla tych pokoleń, ale jednocześnie są to osoby bardzo kreatywne. I to jest super we współpracy z Zetkami. Cenią sobie samorozwój, a więc warto jest często podkreślać o tym, że to dla ciebie jest korzystne, że ty na tym skorzystasz, bo... No i cenią sobie niezależność. Ale akurat to również jest bliskie chyba mojemu pokoleniu, chociaż dla nich to jest jeszcze ważniejsze. Dlaczego mówię o pokoleniu Z? Ponieważ prowadzę wykłady na dwóch uczelniach. To są osoby w wieku 20-25 lat w tej chwili. Mam też tę przyjemność, że od czasu do czasu jestem zapraszany do liceów po to, żeby przygotować ich na przykład do prezentacji z języka polskiego, albo do rozmowy kwalifikacyjnej, albo do prezentacji już na studia. No i też osoby z pokolenia Z zgłaszają się do mnie na indywidualne konsultacje. Wtedy mogę pracować jeden na jeden i jeszcze lepiej poznawać, obcować z tym pokoleniem. No i teraz przejdę do tych wskazówek, które dla Ciebie przygotowałem. Gorąco zachęcam Cię, że jeżeli masz inne doświadczenia albo podobne, to napisz do mnie, ponieważ to jest bardzo cenne dla naszej pracy, dla osób, które prowadzą zajęcia, szkolenia, warsztaty, konsultacje, żeby się wymieniać tymi doświadczeniami, bo dzięki temu możemy być lepszymi trenerami, nauczycielami, wykładowcami, coachami. To, od czego bym zaczął, to budowanie relacji. I to jakoś tak intuicyjnie wiedziałem. Od momentu, w którym pierwszy raz poprowadziłem warsztaty dla studentów, właśnie z tego pokolenia, o którym tutaj mówimy, intuicja mi podpowiadała, że nie mogę przyjść do nich jako nauczyciel.
Bo nauczyciel uczy, a od razu wydawało mi się, że ja nie powinienem ich uczyć. Zaraz powiem, o co mi chodzi. Też nie jako wykładowca, który im coś wyłoży, nie jako szkoleniowiec, bo nie mam zamiaru ich szkolić. Ja przyszedłem do nich jako może trener, który pomoże im w rozwoju, który będzie im towarzyszył w nabywaniu nowych umiejętności, nowej wiedzy, ale przede wszystkim przyszedłem do nich jako partner. Jako partner, który chce razem z nimi coś odkrywać, chce gdzieś do jakichś wniosków z nimi dojść, chce przejść z nimi jakąś drogę. I ja nie mam odpowiedzi na wszystkie pytania. Ja nie wiem wielu rzeczy, ale chcę się z nimi dowiedzieć, chcę z nimi coś odkryć. Nie przychodzę jako osoba wszystko wiedząca, która tutaj będzie wkładać im coś do głów, tylko jako osoba, która razem z nimi, to często też powtarzam właśnie, że jesteśmy w tym razem, że coś razem odkryjemy. I też od razu na pierwszych zajęciach podkreślam to, że ja też chcę się od czegoś od nich nauczyć, że jestem ciekaw ich postawy, ich podejścia, ich opinii, ich sposobu patrzenia na wiele rzeczy. I dzięki temu byliśmy po prostu na równi. Oczywiście ja jako trener, jako wykładowca czuwam nad zajęciami, nad przebiegiem, stawiam pewne granice, tworzę scenariusz zajęć, wiem, w jakim kierunku zmierzamy, ale jesteśmy w tym razem i odkrywamy to razem. I w ten sposób buduje się relacja oparta na zaufaniu, na szacunku, na takiej partnerskiej relacji. Dzięki temu ja nie miewam takich problemów ze spóźnianiem się, z jakimś takim nieusprawiedliwioną obecnością. My się traktujemy po partnersku. Więc pierwsze to jest budowanie relacji. Drugie to jest interakcja i zaangażowanie. Dosyć szybko zorientowałem się, że na zajęciach z ich pokoleniem, z pokoleniem Z, musi się cały czas coś dziać. Dlatego, że mam takie wrażenie, że mają spory problem z utrzymaniem koncentracji, uwagi. To jest pewnie związane właśnie z tym wychowywaniem się w nowych technologiach. Wiem, że wiele osób z tego pokolenia ma problem ze snem na przykład, ale też i szybkie tempo życia, w które oni są wpuszczeni, powoduje pewne kłopoty z koncentracją. Dlatego my jako trenerzy, wykładowcy powinniśmy im pomóc w tej uwadze, w tej koncentracji poprzez różnorodne, w cudzysłowie, atrakcje podczas tych zajęć. A więc cały czas powinno się coś dziać, cały czas się powinno coś zmieniać. Jeżeli stosujemy mini wykład, no to zaraz powinna być dyskusja, jakieś zadania w parach, dyskusje w grupach, scenki do odgrywania, to też się bardzo sprawdza, burze mózgów, analiza przypadku, czyli jakieś case studies, gdzie wspólnie poznajemy przypadek konkretny z życia wzięty i analizujemy go, dyskutujemy. To może być film, też im często jakieś filmy odtwarzam, podcasty, jakieś nagrania dźwiękowe, czyli cały czas, żeby coś się działo. Zauważyłem, że jeżeli taki mój wykład, kiedy ja coś wprowadzam, jakąś nową wiedzę, trwa zbyt długo, to no, niestety dosyć szybko oni odpływają. No i trzecia rzecz, którą chcę podkreślić, to jest pokazywanie praktycznego zastosowania. Pokolenie Z ceni sobie praktyczne umiejętności i wiedzę, czyli coś, co mogą wykorzystać realnie, w rzeczywistym świecie. To już z tym miało moje pokolenie, że jeżeli my nie widzimy w tym takiego sensu, nie przekłada się to na rzeczywistość, to nam trudno jest tego słuchać. Dlatego starajmy się pokazywać, w jaki sposób te omawiane zagadnienia mają zastosowanie w rzeczywistości. To może ich motywować do nauki. I tutaj bardzo przydaje mi się cykl Kolba, który został wymyślony już dawno temu, a nadal sprawdza się rewelacyjnie. Ponieważ cykl Kolba w takim największym skrócie, wiem, że bardzo skrótowo teraz będę mówił, opiera się na tym, że uczymy się w nim poprzez zarówno doświadczanie, poprzez teorię, przez dyskusję, wymianę poglądów, ale też mocno przywiązywana jest tam waga do tego, jak użyć tego w pracy, w życiu. Ponieważ cykl Kolba składa się z takich 5 elementów. Zaczynamy od ćwiczenia, na przykład scenki, potem przechodzimy do omówienia tego zadania, tego ćwiczenia. Następnie jest jakiś mini wykład, prezentacja. To powinno trwać w miarę krótko. Potem jest znowu ćwiczenie, znowu na przykład scenka, w której stosujemy nową wiedzę, nowe umiejętności i na końcu jest omówienie tego, w jaki sposób możemy to zastosować w realnym świecie, w życiu czy w pracy. Ja z tego często korzystam. To jest oczywiście tylko jeden z przykładów takich technik, metod związanych z prowadzeniem zajęć, ale bardzo pomocny. O pokoleniu Z można by mówić bardzo długo. Mam wiele takich spostrzeżeń, wiele takich myśli. Tutaj chciałem Ci przekazać takie, które wydaje mi się, że są kluczowe, które są bardzo, bardzo ważne. Jeżeli Ty masz doświadczenia inne albo podobne, to koniecznie podziel się tym albo w serwisach społecznościowych, albo poprzez mail kontakt.sztukagadania@gmail.com.
Zachęcam Cię również do odwiedzenia strony sztukagadania.pl. Jeśli chciałbyś, chciałabyś popracować nad swoim mówieniem, nad pewnością głosu, nad słyszalnością, nad wyrazistością mówienia, nad ekspresją, to serdecznie zapraszam Cię na indywidualne treningi, które prowadzę. Informacje o tym również znajdziesz na sztukagadania.pl. Zachęcam Cię także do słuchania poprzednich odcinków, jak i następnych. Ja nazywam się Krzysztof Jakubowski i serdecznie Cię pozdrawiam.